No cześć, z tej strony Andrzej. W tym odcinku szybko pokażę, w jaki sposób aktualizować Windowsa. Więc naciskamy przycisk Start, All Programs albo wszystkie programy. Wchodzimy na zakładkę, wybieramy Windows Update, klikamy i naciskamy Check for Updates albo sprawdź aktualizację i odczekamy. Może to potrwać e, parę, parę minut nawet. E, sprawdź, ponieważ system wyszukuje, jakie są dostępne aktualizacje. E, chciałbym coś jeszcze charakterystycznego powiedzieć w momencie, kiedy system wyszukuje aktualizację. Kiedy klikniemy przycisk Start i wejdziemy w Control Panel i wejdziemy w System and Security i w zakładkę System, zobaczymy, że posiadamy takie coś jak Service Pack jeden. Service Pack jeden oznacza to, że co jakiś czas firma Microsoft wydaje wszystkie te uaktualnienia, które są dostępne tutaj, w postaci takiej jednego, takiej jednej wielkiej płyty C D lub D V D, którą można ściągnąć, którą można ściągnąć i potem zainstalować za jednym zamachem. Ale oczywiście lepiej, lepiej od czasu do czasu sobie samemu ściągnąć. Widzimy, że w tym wypadku dostępnych jest dwanaście bardzo ważnych uaktualnień i trzy opcjonalne. Naciśniemy na przykład te dwanaście i widzimy teraz listę uaktualnień, które warto zainstalować. Ja wybiorę, ponieważ są to ważne uaktualnienia, są to zabezpieczenia różnego rodzaju. Security, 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 update, zabezpieczenia. Tu są jakieś dodatkowe. Widzimy, że są obok tutaj są numery K B dwa siedem zero pięć dwa jeden dziewięć dla bardziej, dla ludzi, którzy bardziej interesują się tą wiedzą. Są te artykuły z bazy, bazy wiedzy Microsoftu. Tam można przeczytać, no, jak, jakie, jakie zabezpieczenia ta poprawka poprawia. Więc naciśnijmy, zaznaczyliśmy, co chcielibyśmy um, zainstalować. Ja sugerowałbym zawsze instalację wszystkich możliwych ważnych yy, uaktualnień. Opcjonalne nie musimy opcjonalne. Opcjonalne to są opcjonalne, nie są aż tak ważne jak te important. Naciśnijmy OK. I jeżeli teraz naciśniemy przycisk Install, to system zacznie instalować. Bardzo fajną cechą jest również e, zmiana ustawień, Change Settings. Co to oznacza? Że możemy zdefiniować, że system sam automatycznie pobierze aktualizację i możemy sprecyzować kiedy. Każdego dnia, czy w niedzielę, każdą niedzielę, każdy poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę i o jakiej godzinie, czyli na przykład jak wracamy z pracy, Możemy sobie albo na przykład wybieramy sobie na przykład niedzielę i o godzinie na przykład szesnastej i co każdą, każdą, w każdą niedzielę o godzinie szesnastej system sam automatycznie będzie pobierał i, i pytał nam się, pytał i aktualizował nasz system. E, to wszystko w tym odcinku. E, do usłyszenia. Cześć.